Czym karmić rybki? No to jest pytanie, czym ja karmię ryby? Czym ja karmię ryby? Suchym. Takim o, suchym. No takim, suchym. Jeszcze odkręcić to. O, takie o. Już praktycznie nie mam tego suchego, bo no nie mam, no skończyło się troszeczkę. I czym jeszcze karmię? Mrożonkami. Mrożonkami. Mrożonkami takimi. I jeszcze mam jeszcze takie coś, żeby to było rozmaicenie diety. Taki słoik po kawie mam. I to jest suszone to jest, co ja suszyłem tutaj? To jest suszona rzęsa wodna. Suszona rzęsa wodna. I co ja jeszcze robię z taką suszoną? Ten rozkruszam ją w palcach. Pokażę wam, jak to wygląda. O tak wygląda. Wygląda jak zielsko. Do zielenina. Są rybki, co jedzą praktycznie mięso. Są takie rybki, co jedzą zielone rzeczy. I tym karmię. Tym karmię, no, tym tutaj, tym karmię. Tym moim artefaktem. Karmię sobie te rybki. Rybki jedzą praktycznie wszystko zjedzą. Są wszystko żerne i no te rybki, co ja tu mam, wszystko żerne są. Molinezja wszystko ci zje. Lubi tam zjeść kabombę, kotkę i trochę roślinek poskubać, jak od lotosa. A ja mam w praktycznie chyba ślimaki w moim baniaczku. I taki szybki filmik, czym karmić rybki, bo pytacie mnie, czym ja karmię rybki moje, to już macie odpowiedź, czym karmię. Suchym, mokrym, można tak powiedzieć, bo robaki są mokre, no są we wodzie zamrożone i zieleniną karmię moje rybki. I ile mam pisti? To jest pistia, tutaj o, te korzonka, to są pistia i ona se leży na tafli wodzie. Na tafli wodzie leży sobie ta pistia, ma żółknięte liście. Ja czasami sobie biorę taką pistię, wyciągam ją Tą pistię z wody palcem wyciągam taką pistię, patrzę się, gdzie ma żółknięte liście. Tu mam trochę młodziaków, trochę już takich dorosłych osobników mam z tej pistii i wyciągam taką pistię. Taką o tutaj, tak, ona tak wygląda. Wyciągam i obrywam te żółknięte liście. Żółknięte z tego względu, o tu jest taka mała. No, żółknięte liście, wyrywam jej te stare, stare, niedobre liście. No, ona sobie tam rośnie. Nic jej nie jest. Rośnie sobie nadal taka pistia. I będzie gitara się ma. Ja to sobie zrobię po kamerach. Ją obczyszczę z tych liści. I bo pistia nie może być z liściami we wodzie. Nie może być o tak zanurnięta jak moim palec. I nie może być, bo woda zepsuje jej liścia. Później się żółty zrobi. Żółty się będzie robił. No taki przezroczysty, później żółty i później będzie cały liść trafi szlak. No a ja karmię taką karmą, co ona jest na wzrost i na wybarwienie w płatkach, bo ona ma dużo witamin. Witamin ma ta witamin ma dużo i ona rosną se rybki od 3 cm do 20. Jak rybki są od powiedzmy takiej glizdy, co mają 3 cm i muszą urosnąć do 20, to urosną do tylu nie tak szybko, tylko jak się będzie systematycznie.